Witajcie kochani. Mamy drugie zadanie, ostatnie w czasie naszego tego trzeciego treningu. Pokażę Wam początek. Początek jest Wam znany, bo go robiliście wczoraj. Robicie między wewnętrznymi częściami butów cztery podanka. Raz, dwa, trzy, cztery i zagrywacie podeszwą. To robiliście wczoraj i to umiecie. Ale dzisiaj dokładamy do tego jeszcze dwa ruchy. Bo kiedy zagracie podeszwą, to drugą nóżką trzeba przejść nad piłką i zatrzymać piłkę prostym podbiciem tej nogi, którą podawałeś. Pokażę jeszcze raz, powolutku. Popatrzmy. <clears throat> Raz, dwa, trzy, cztery. Podeszwa. Przechodzę, zatrzymuję. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery. Podeszwa. Przejście, zatrzymanie. Nie jest to łatwe zadanie, wymaga trochę skupienia, koordynacji, opanowania i wyrzućcie nerwy precz. Nie denerwujcie, jak się nie wychodzi. Mi też nie wychodziło. Nauczyłem się, wy też się nauczycie. Pokażemy troszkę szybciej, dobrze? Popatrzcie, jak to ładnie wygląda. Może będziecie umieli kiedyś to wykorzystać w meczu. Raz, dwa, trzy, cztery, hop, hop, hop. I raz, dwa, trzy, cztery, przejście, hop. Raz, dwa, trzy, cztery, hop, hop, hop. I raz, dwa, trzy, cztery, hop, hop, hop. Widzicie? Jest co się uczyć. Uczcie się, wysyłajcie filmiki. Filmik z tego zadania dwa razy prawą, dwa razy lewą pod rząd. Czekam na Wasze wiadomości. Do zobaczenia.